00, tu Bartek, próba łączności, odbiór.
Bartek, Bartek 5 na 5.
Bartek, tak. Co, idziemy? On jest za linią tego, nie? On jest za linią tych krzaków. Kurwa.
Ej, ja się nie jakby jest ten prześwitywanie wschód słońca, czy na lewo bardziej?
Powiedzmy równo na wschód.
Okej, dobra, tu.
Co, podejdziemy bliżej? Można jeden karabin maszynowy? Jeden gość z karabinem maszynowym tutaj. Dobra.
Jest, na blisko, na blisko.
Tak, idziemy właśnie. Kurwa, tu nie ma nic, żeby się schować nawet. Dobra. Chuj. Trochę niebezpiecznie. Widziałeś go? Widziałeś go?
Dobra, idę bardziej od lewej, dobra?
No. Jest! Ej! Ucieka! Ej! On zerwał się! Zerwał się! Ucieka na północ! No! Ucieka na północ! Idę 15 do przodu. Jest pod tym. Przy kominie, no. Tutaj coś jest? Nie widzę, co tu się dzieje.
Dostałem?
Natalia, cofaj! Spierdalaj stamtąd!
Po nogawce mi poleciało. Kurwa. A tutaj da się bardziej przejść?
Natalia, zostajesz sama. To dawaj. Kacer? Nie wiem.
No brat dostał. Ja nic nie widzę.
No też nie. Trzeba po prostu przejść na parę, szybko.
Tutaj zaraz jest droga, nie?
Cały czas coś tu strzela.
Ale ja go nie widzę.
Ja też nie.
Jest, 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 widzę. Charakterystyczne drzewo. Zmieniam. Lecę do okopu.
Kurwa, no nie widzę go. Leć.
Dostał. Okej, okej.
Uważaj, dziura. Nie, czekaj, ja idę naprzód. Spierdalaj, cicho bądź.
Diabeł, idę.
Idź.
O kurwa.
Przechodzę wzdłuż.
Dobra, idź.
Bartek, Bartek, tu diabeł, przeciwnik na kominie.
Bartek, tak. Diabeł, idę.
Idź. Komin leży, komin leży.
Idę drzewo. Jestem drzewo.
Jeszcze jeden. Komin, komin. Trup dostał. Jeszcze jeden jest ten.
Dwóch, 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 dwóch.
Pusto. Napierdalaj w komin! W komin! Nakurwiaj w komin!
Jeden minus, jeden minus od ściany.
Dobra.
Drugi minus.
Nice! Podchodzę!
Idę.
Dwóch ich było.
Idę.
Nie! Idź!
W środku jest, w środku jest. Patrzcie od lewej, patrzcie od lewej, od lewej, patrzcie. Uważaj, wyjście na komin.
Idę od prawej. Dobra?
Przeciwnik, blisko. Diabeł za ścianą.
Dobra.
No, dostałem!
Ty suka, ty.
Wiesz, gdzie jest?
Jest tu w rogu samym.
W środku, w samym środku. Masz go w rogu. Masz go w rogu.
Tu, gotowość odnowię?
Jest tutaj równo za tym.
Bo ten za murkiem to chyba go zabiłem, wiesz?
Jest. Bardzo blisko. Ładnie. Bardzo blisko. Bardzo blisko. On jest za kominem, tutaj równo za kominem.
Kurwa, lipa będzie.
Czekaj.
Jest równo za kominem. Tu, nisko. Masz granat? Poszło?
Gdzieś tam.
Dobra, można wchodzić. Diabeł, czekaj jeden. Czekaj, czekaj, czekaj.
Na basenie jest. Uważaj, Przemek, na basenie!
Nie widzę nic na basenie. Nie widzę na basenie nic.
Idę prawą stroną komina.
Ja nic nie widzę.
Na basenie jest.
Nie widzę. Na basenie jest, no.
Przytrzymaj go. Przytrzymajcie!
Nie zostało. Na blisko od lewej. O!
Jest, widzę go.
Też równolegle, nie?
Widzę go.
Dobra, okej, przyjmuję.
Trzymam go.
Dobra, trzymam. Kurwa, zacięcia mam.
O, bo nie masz już kulek. Kutasi się tam, nie?
Tak, jest. Zacięcie mam. Przejmij go, on jest za tym ścianką.
No, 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 no.
On jest bezbronny.
Dobra. Minus. Ej, jestem środek! Ej! Jestem tutaj!
Ale nawciskali, kurwa. 0-0, tu Bartek, maszyna liczy dla nas, koniec.